To naprawdę się dzieje. Fani Familiady załamują ręce. Potwierdziło się najgorsze. Familiada to jeden z najbardziej uwielbianych teleturniejów w Polsce. Teraz nad programem pojawiły się czarne chmury. Co z dalszą emisją Familiady? Nie mamy dobrych wieści. Fenomen Familiady. Familiada to popularny polski teleturniej, który zadebiutował na antenie Telewizji Polskiej w 1994 roku. Program polega na tym, że drużyny rodzinne starają się odgadnąć odpowiedzi, które najczęściej padały w przeprowadzonym wcześniej sondażu. Uczestnicy muszą zgadywać odpowiedzi na pytania, które zostały zadane grupie osób, a celem jest zdobycie jak największej liczby punktów. Program prowadzi Karol Strasburger, który znany jest z charakterystycznego poczucia humoru i tzw. sucharów, żartów o niskim poziomie śmieszności. Familiada stała się jednym z najdłużej emitowanych teleturniejów w Polsce i zdobyła dużą popularność wśród widzów. W programie biorą udział dwie drużyny, które rywalizują o główną nagrodę, odpowiadając na pytania związane z szeroką gamą tematów, od codziennych spraw po bardziej nietypowe zagadnienia. Teleturniej jest znany z prostych zasad, które przyciągają zarówno młodszych, jak i starszych widzów. Karol Strasburger o Familiadzie. Karol Strasburger jest jednym z najbardziej rozpoznawalnych prezenterów telewizji polskiej. Od lat jest nierozerwalną częścią Familiady. Sam chce jak najdłużej pracować, by zapewnić komfort rodzinie, a także uszczęśliwić widzów. Emerytura jest często w głowie elementem ustawiającym nas jako osoby, które są w schyłkowym okresie życia. U niektórych to słowo powoduje odcięcie od aktywności życiowej psychicznie i usuwa na margines życia. A nie ma nic gorszego, jak człowiek, który sam się usunie na margines i ciągle mówi, bo jestem za stary, nie nadaję się do tego czy tamtego. Ja tego zwyczajnie nie rozumiem, tłumaczył. Z okazji niedawnej rocznicy Familiady Karol Strasburger opowiedział o swoich wspomnieniach związanych z początkiem programu oraz o tym, jak reagował na zmiany, które zaszły w teleturnieju. W przyszłym roku mogą pojawić się kolejne zmiany, ponieważ produkcję programu przejmie nowa firma. Fremantle Media Polska zastąpi dotychczasowego producenta, firmę Astro.
W związku z tym nowe odcinki będą emitowane do 4 stycznia 2025 roku, po czym nastąpi przerwa. Jak długa? Familiada zniknie z ekranów. Jak podaje serwis Press, miłośnicy programu Familiada będą musieli poczekać na nowe odcinki aż do końca lutego. Premiera nowych epizodów formatu stworzonego przez Fremantle Polska odbędzie się dopiero 1 marca. W międzyczasie, od 5 stycznia do 28 lutego, Telewizja Polska będzie emitować powtórki. To pierwszy raz od debiutu programu w 1994 roku, gdy zimą zabraknie premierowych odcinków. Pomimo zmiany producenta, rolę gospodarza nadal pełnić będzie Karol Strasburger. Decyzja o zakończeniu współpracy z dotychczasowym producentem, firmą Astro, została podjęta w wyniku analizy biznesowo-prawnej przeprowadzonej przez Fremantle, właściciela praw do formatu Family Feud. Jak wynika z danych Nielsen Media, Familiada od września 2023 do maja 2024 była oglądana średnio przez 974 tysiące widzów.